Dzień dobry, witam serdecznie. Adrian Pietraszek, to jest audycja Na Każdy Temat, a dzisiaj zgodnie z wcześniejszą obietnicą moim i Państwa gościem jest pani Barbara Furtak–Gałan, rzeczniczka prasowa Aresztu Śledczego w Świdnicy. Witam serdecznie w studio.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani rzecznik, długo przed anteną rozmawialiśmy na temat kulisów pracy w areszcie śledczym. Ja mam nadzieję, że uda się dzisiaj o nich opowiedzieć, ale przede wszystkim spotkaliśmy się tutaj po to, żeby powiedzieć o innowacyjnych na skalę Polski programach resocjalizacyjnych, które Państwo prowadzicie właśnie w areszcie śledczym w Świdnicy. W głowie mam tutaj między innymi pies w więzieniu, pies na spacerniaku, czy budzimy świadomość w komunikacji. To też wydarzenia, w których mieliśmy okazję uczestniczyć i na własne oczy zobaczyć, jak one wyglądają i przede wszystkim jakie przynoszą efekty. No właśnie, które z tych programów, może jeszcze inaczej, z których z tych programów jesteście Państwo najbardziej dumni?
Ze wszystkich. Nie jestem w stanie tu wybrać jednego, bo każdy jest innowacyjny na swój sposób i każdy też wypracowuje inne, pracuje na innych deficytach też osób pozbawionych wolności. No, takim programem, który już prowadzimy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jest właśnie Pies na spacerniaku. Z, przy współpracy z cenionym behawiorystą Krzysztofem Tatarem, program dogoterapeutyczny, który też ma, powiedzmy, wymiar dodany, powiem, w programie biorą udział psy schroniskowe.
Czyli zyskują tak jakby osoby osadzone, ale zyskują też te zwierzęta, które w tym programie biorą udział.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak. Co ciekawe, psy schroniskowe poprzez pracę z osobami pozbawionymi wolności uczą się podstawowych komend, uczą się tej socjalizacji, a osoby pozbawione wolności poprzez kontakt z psem zmniejszają poziom swojej agresji, frustracji, co też pokazały badania psychologiczne po zakończonym programie.
Tutaj widzimy w tej chwili z prawej strony jeden z obrazków. To właśnie część z tych zajęć, które są prowadzone w areszcie śledczym w Świdnicy. Pani rzecznik, skąd wziął się pomysł na wdrażanie takich innowacyjnych pomysłów, projektów?
No, każdy program zaczął się różnie. Jeżeli chodzi o psy na spacerniaku, to zaczęło się dość niespotykanie, bowiem od spaceru pana zastępcy prezydenta, prezydenta Świdnicy Szymona Chojnowskiego.
Czyli od najprostszych rzeczy czasami się bierze.
Dokładnie od spaceru z psem, tak. I, i pan Szymon spacerował z własnym psem i obok niego spacerował pan Krzysztof Tatar, behawiorysta właśnie psi. No i od rozmowy, od jednego słowa do drugiego zrodził się pomysł programu.
A też ważna jest taka chęć, bo w nas, funkcjonariuszach Świdnickiej Jednostki, jest po prostu chęć na tworzenie nowych rzeczy. No jeżeli mamy możliwość podejmowania nowych wyzwań, które mogą przyczynić się pozytywnie do naszych oddziaływań, które prowadzimy na co dzień, no to jesteśmy na to gotowi.
Czy to jest trudny proces, żeby wdrożyć takie działania? Dużo czasu zajmuje, żeby przygotować taki program. Jak to wygląda od tej strony formalnej?
Mhm. To nie jest, no dokładnie, to nie jest takie hop-siup, że przychodzi pan Krzysztof Tatar ze swoimi psami i działamy, bo też jest ważny dobór właśnie adresatów programu, tak, żeby osoby pozbawione wolności pracowały na swoich deficytach, na swoich problemach, no bo też trzeba pamiętać, po co te osoby trafiają do zakładu karnego, do aresztu śledczego, tak, żeby zmienić swoje życie, żeby zmienić postępowanie.
No to właśnie w jaki sposób Państwo też dokonujecie tego, tego wyboru, doboru? Rozumiem, że tutaj też pewnie psycholog zaangażowany w te działania.
Mhm. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Jak to wygląda?
Każdy wychowawca w swojej grupie wychowawczej no, zna te osoby, tak? Zna osoby, z którymi pracuje na co dzień i też psycholog, współpracując codziennie z osobami pozbawionymi wolności, dobiera adresatów pod konkretne działania.
Czy zdarzyło się tak, że na przykład z innych aresztów śledczych eksperci przyjeżdżają do Państwa, podglądają Państwa działania, chcą czerpać właśnie z tej wiedzy, którą Państwo budujecie w oparciu o wprowadzanie tych programów?
Mhm. No, oczywiście, że tak, bo troszeczkę czasami eksperymentujemy, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ale też mamy udokumentowane nasze sukcesy i pozytywne efekty tych programów. No i dzięki temu możemy też wesprzeć inne jednostki naszą wiedzą i naszym doświadczeniem.
Jak zakończył się projekt Pociąg do Wolności? Bo to też ciekawa rzecz. We współpracy z Muzeum Kolejnictwa osadzeni mieli okazję, no jakby nie było, być na wolności, prowadzić prace restauratorskie nad starym parowozem.
Mhm. Mhm.
Później efekt oczywiście oszałamiający. Jaki efekt tych działań?
No efekt jest y, namacalny. Kilka osób, kilka panów, kilku osadzonych, którzy pracowali przy parowozie, są w tej chwili na wolności, czyli ten pociąg do wolności zadziałał tak metaforycznie, bo panowie uzyskali y, możliwość wcześniejszego opuszczenia zakładu karnego.
Zadziałał. Czy planujecie Państwo wprowadzanie innych programów, innowacyjnych programów resocjalizacyjnych i, i z drugiej strony tak się zastanawiam, jak Państwo jesteście postrzegani przez inne areszty, przez właśnie Państwa zwierzchników jako areszt śledczy w Świdnicy? Czy jesteście Państwo takim liderem w tych programach nie tylko na Dolnym Śląsku, ale w Polsce?
Mhm. Szczerze mówiąc, musiałabym sprawdzić, ale na pewno jest o nas głośno, również w Warszawie. I to wszystko za sprawą właśnie chęci, bo to nic byśmy nie zrobili, gdyby nie ludzie, gdyby nie funkcjonariusze świdnickiej jednostki, którym się po prostu chce, którzy widzą w tym sens, bo moglibyśmy się ograniczyć tylko i wyłącznie do naszych zadań statutowych, tak?
Aha.
Ale wykraczając też poza pewne schematy, umożliwiamy też większą resocjalizację. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam, większą resocjalizację, skuteczniejszą resocjalizację.
To co jest tym takim motorem napędzającym, że jest ta energia no, do tego, żeby zrobić coś, coś znacznie więcej?
Przede wszystkim atmosfera, tak? Atmosfera i nasza codzienna praca z osobami pozbawionymi wolności, no bo bez, w cudzysłowie, jakiegoś zaufania i otwartości i chęci nie zrobilibyśmy nic, tak? A chociażby właśnie pociąg do wolności, no cieszył się tak dużym zainteresowaniem wśród osadzonych, no że dopytywali, kiedy mogą też się przyczynić do, do, do renowacji tego parowozu. Nie byle jakiego, największego parowozu, jaki był możliwy do renowacji.
No i największego pociągu do wolności, tak to możemy powiedzieć.
Dokładnie tak.
Wrócę jeszcze do konkursu, który Państwo ogłosiliście, który również no, cieszył się dużym powodzeniem w całej Polsce.
Mhm.
Osadzeni mogli wykazać się swoimi zdolnościami artystycznymi, rozwinąć się również w tym zakresie. Kilkadziesiąt prac i ile prac do Państwa wpłynęło?
Dokładnie czterdzieści osiem prac.
czterdzieści osiem prac.
Tak, z całej Polski.
I co najważniejsze, to te prace również wsparły, można powiedzieć, działalność charytatywną, ponieważ one trafiły między innymi na aukcję WOŚP-u.
Dokładnie, tak. Dokładnie tak. Taki był też zamysł. Sam konkurs nosił nazwę Lubię Pomagać i spotkał się z bardzo pozytywnym odzewem. Prace były tak różnorodne, że to przerosło nasze najmniej, najśmielsze oczekiwania. Była to pierwsza edycja. Oczywiście planujemy kolejną. Co ciekawe, nie narzucaliśmy tutaj ani tematyki, ani techniki wykonania tych prac. No a powiedzmy szczerze, osoby pozbawione wolności mają czas na wykonanie rękodzieła i robią to bardzo chętnie i robią to pięknie. I dodatkowy efekt tego konkursu Lubię Pomagać, że właśnie osoby pozbawione wolności, przebywając za kratami, za murami, swoim rękodziełem mogą pomagać i te prace mogą wnieść dodatkową korzyść, no stanowiło dodatkowy efekt i, i chęć, tak? Dlatego tyle prac wpłynęło.
Dopytam jeszcze, z czego te prace tak naprawdę były wykonane i która była tą najciekawszą, którą jury oceniło naj, najlepiej?
Znaczy ja, ja szczerze mówiąc nie jestem w stanie wybrać najlepszej, ale jury miało takie niestety nieszczęsne zadanie, że musiało wybrać. Były to prace plastyczne, obrazy olejne na płótnie, hafty krzyżykowe, były też rzeźby z chleba bardzo charakterystyczne dla, dla sztuki więziennej. Były rzeźby w drewnie, były szyte maskotki i też, co ciekawe, były różne osobiste historie dołączone do tych prac, gdzie osoby dzieliły się swoim życiem, że same posiadają dzieci niepełnosprawne, że same mają w swojej rodzinie osoby, którym wsparcie takie realne, finansowe też było kiedyś potrzebne.
Gdybyśmy jednym zdaniem mieli ocenić czy określić sens tych wszystkich programów, tych innowacji, które działają, jak pani określiłaby te wszystkie programy, wkładając je do, do, do
Mhm. Trzeba... Czy, mhm. Do jednego wora, tak w cudzysłowie mówiąc, <laughs> tak? Czy to trzeba by przejść do samego sedna pracy służby więziennej, do naszej służby, tak? Jakie są nasze zadania? I przede wszystkim to prowadzenie działalności resocjalizacyjnej. I te wszystkie działania, te wszystkie programy mają właśnie to na celu. Resocjalizować.
resocjalizować, czyli naprawić,
Dokładnie. Przywrócić, bo trzeba, trzeba wziąć pod uwagę, że osoby pozbawione wolności, one już zostały skazane.
przywrócić.
One stanęły przed wymiarem sprawiedliwości, stanęły przed sądem i zostały skazane taką, a nie inną karą. No i to jest ten czas, kiedy trafiają właśnie do zakładu karnego, kiedy my jako funkcjonariusze staramy się to, tą osobę zmienić, tak? Ale tutaj
Czyli to nie jest wyrok, to jest tak naprawdę szansa na zmianę.
no dokładnie tak. Przynajmniej my tak to postrzegamy, tak? Bo w pewnym momencie ten wyrok się kończy i ta kara się kończy za każde przestępstwo i to trzeba powiedzieć głośno. I ta osoba wraca do społeczeństwa. No i naszym zadaniem jest tą osobę zmienić, tak? Tą osobę zmienić, żeby po zakończeniu odbywania wyroku powróciła do społeczeństwa i więcej już nie, nie, nie dokonywała tych, tych, tych rzeczy, za które odbywa karę.
Pani chorąży, przejdziemy może teraz do trochę innego pytania. No właśnie, na czym polega praca w służbie więziennej? Bo pani odkrywa tutaj w tej chwili te, te karty coraz bardziej.
Mhm. Mhm.
Jak ta praca wygląda?
To jest bardzo, <laughs> bardzo szerokie pytanie, bo to wszystko zależy, w jakim dziale się pełni służbę, tak?
Tak od kuchni.
Jakie się ma przydzielone zadania.
Mhm. A jakie są te działy u państwa?
Największym działem, i to tak naprawdę nie tylko u nas, ale w każdej jednostce penitencjarnej, jest dział ochrony. I jest to praca zmianowa, dwunastogodzinna bądź ośmiogodzinna też. No i to jest przede wszystkim zapewnienie bezpieczeństwa, bezpieczeństwa osadzonym, bezpieczeństwa jednostce, tak? Więc to jest praca w bezpośrednim kontakcie z osobami pozbawionymi wolności. Kolejnym działem, nie jestem w stanie wymienić, który jest najważniejszy, bo one wszystkie ze sobą współpracują, no jest dział penitencjarny, gdzie y, grupa wychowawców, psychologów y, właśnie oddziałuje penitencjarnie, resocjalizacyjnie na osadzonych, ale też jesteśmy takim troszeczkę zamkniętym miasteczkiem, tak? I za murami no, musimy być samowystarczalni, tak? Więc działa kuchnia, działa warsztat i mamy tak jak każdy pracodawca inne działy, dział kadr, dział finansowy i bez nich też byśmy sobie nie poradzili na co dzień.
Ten taki najbardziej, nie chcę powiedzieć trudny dział, ale najbardziej wymagający to?
Szczerze nie wiem. Jestem, na co dzień jestem wychowawcą.
Aha.
Wcześniej pełniłam inną, inną funkcję na innym stanowisku i często mi zadają osoby pytanie, czy nie żałujesz? Nie, nie żałuję. Jest inaczej, jest trudno oczywiście, tak jak, tak jak zawsze. Bywają lepsze momenty i gorsze momenty, ale to po prostu chyba trzeba lubić, tak jak wszystko.
Pani chorąży, proszę mi wybaczyć to pytanie, ponieważ ja jestem za równouprawnieniem, ale muszę o to zapytać, jak kobiecie pracuje się w służbie penitencji, penitencji?
Mhm. I kolejne trudne pytanie, kolejne trudne...
Ale w sposób, w jaki pani opowiada o tym, mam wrażenie, że pani bardzo lubi swoją pracę.
<laughs> Mhm. No oczywiście, że tak. Każdą pracę trzeba lubić. Do każdej pracy trzeba mieć predyspozycję, bo inaczej by się człowiek zamęczył i serce, oczywiście.
I serce
Ja uwielbiam osobiście pracę z ludźmi. Uwielbiam ludzi tak, tak w ogóle, więc mi ta praca sprawia przyjemność. A jak się pracuje kobiecie, to pytanie jest mi zadawane bardzo często, a ja nigdy nie wiem, jak mam na nie odpowiedzieć. U nas tak w naszym wewnętrznym żargonie to się mówi, że w służbie nie ma kobiet, są funkcjonariusze.
są funkcjonariusze.
Yy.
No i ten profesjonalizm.
Mhm, dokładnie.
My tu dzisiaj sobie tak na, na bardzo luźno na te tematy rozmawiamy, ale też przed wejściem na antenę właśnie rozmawialiśmy, jak ważny jest ten profesjonalizm i profesjonalne podejście i jego nigdy nie może zabraknąć.
Mhm. Dokładnie tak. Dokładnie, dokładnie.
E, no dobrze, a takie największe wyzwanie w takim razie, um, może inaczej. Co jest największą przyjemnością w tej pracy, a co jest największą trudnością? O.
Największą przyjemnością, ja to powiem jeszcze raz, jest praca z ludźmi. I moment, kiedy dana osoba, dany osadzony yy, nie chciał w niczym uczestniczyć, był opór, a nagle on się sam dopytuje, czy może wziąć udział w jakichś warsztatach, w jakichś zajęciach. Dla mnie to jest ogromny sukces, tak? Bo przełamujemy pewne lody, bo budujemy pewne zaufanie i relację, oczywiście profesjonalną relację, tak? Wychowawca osadzony. A największą trudnością, no ja powiem to wprost, papierologia, którą jesteśmy zasypywani codziennie, tak? I jak się ma serce do ludzi, to czasami ta papierologia przeszkadza.
Czyli mniej papierologii, więcej tego czasu, który można byłoby poświęcić na tą po prostu pracę, pracę, pracę z ludźmi.
Dokładnie, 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 dokładnie. Tak, tak, dokładnie.
No dobrze, a zapytam jeszcze o tą kuchnię samowystarczalną. <laughs> Próbowała pani tej kuchni? To jest tak, że funkcjonariusze również korzystają czasem z tej kuchni?
No nie, no to jest, to jest kuchnia dla osadzonych, tak? Jest jeden funkcjonariusz, który jest szefem kuchni.
Ale próbowała pani kiedyś czegoś z tej kuchni? No tak.
No próbowałam, świetnie gotują chłopaki. No muszę ich pochwalić, świetnie gotują.
A czego pani próbowała?
Nasza słynna grochówka czasami też jest dostępna dla osób <laughs> z zewnątrz.
Grochówka. No przyznam szczerze, że rzeczywiście teraz sobie trochę smaka narobiłem, chociaż jeszcze wczesna godzina. A wracając do pracy, no właśnie, co trzeba i jakie predyspozycje trzeba mieć, żeby rozpocząć pracę w służbie więziennej?
Mhm.
Każdy z ulicy nadaje się do tej pracy, czy niekoniecznie?
No nie, niekoniecznie.
Ja już sobie wyobrażam, że i pani z jednej strony musi być tym profesjonalistą, musi być pani psychologiem, musi być pani pedagogiem, musi być pani No właśnie, kim jeszcze trzeba być i jakie trzeba mieć predyspozycje do tej pracy?
Mhm. Mhm. Znaczy, no nie każdy się nadaje. No tak naprawdę do każdej profesji nie każdy się nadaje. Jeżeli chodzi o takie kwestie formalne, to trzeba mieć średnie wykształcenie, obywatelstwo polskie, nie być karanym, ale tak naprawdę no, też to trzeba troszeczkę czuć. Trzeba czuć to miejsce, trzeba może też troszeczkę poznać i się nauczyć. No i tak naprawdę tyle, tak? Jakby proces rekrutacji też jest złożony, gdzie ma, gdzie odbywa się też kontakt z psychologiem już na etapie rekrutacji.
Pani chorąży, no dobrze, a jak pani trafiła do tej, do tej służby? Na jakim etapie ta decyzja została przez panią podjęta?
Oj, to, to dużo by opowiadać, troszkę przez przypadek, szczerze mówiąc. A jestem tak słowną osobą, że jak już powiedziałam A, to głupio mi po- powiedzieć, że ja chyba jednak nie chcę. I tak tam trafiłam. <laughs> Na początku byłam B H P-owcem, więc totalnie, totalnie inna bajka, totalnie inne zadania.
To co panią oczarowało, zaczarowało?
Yy, właśnie ten kontakt z ludźmi. Wcześniej też pracowałam z ludźmi. No i dla mnie największym wyzwaniem na samym początku było zamknięcie. I to trzeba powiedzieć wprost, tak? Bo my jako funkcjonariusze przychodząc codziennie do pracy, tak jak każdy inny, każda inna osoba z zewnątrz, jesteśmy poddawani kontroli, czyli nasz bagaż jest prześwietlany, zostawiamy telefon, też nie możemy mieć telefonów na terenie jednostki, przechodzimy przez bramkę, czy coś nam nie piszczy, czy nie piszczy, no i jesteśmy w zamknięciu tak naprawdę.
Ile godzin dziennie?
Ja pracuję osiem godzin dziennie.
Przez pięć dni w tygodniu.
Przez pięć dni w tygodniu, tak. Raz w miesiącu trafi się jakiś weekend, ale za to mogę wziąć sobie później wolne.
Czy bywa tak, że czasem ta praca wraca z panią do domu?
Nie. Nie, ale to jest też kwestia jakby chyba moja personalna. Pewne rzeczy mam po prostu już przepracowane z wcześniejszych, powiedzmy, prac wykonywanych przeze mnie i przez kontakt z psychologiem, ale zdaję sobie sprawę, że jest to praca, która wpływa na psychikę. No i to też jest ważne, tak? Jak wracając do pytania, kto może zostać funkcjonariuszem, no to też wydaje mi się, że trzeba mieć zdrowe podejście, bo donikąd to nie doprowadzi. Przenosząc pracę na, na grunt prywatny, przenosząc do domu, no, no nie wyjdzie to na dobre nikomu.
Ja przepraszam, że tak drążę dzisiaj ten temat tej, tej pracy, ale strasznie mnie to ciekawi.
Mhm.
A jak znaleźć taką ofertę pracy? Czy to tak jest, że pojawiają się po prostu oferty pracy na przykład na stronie w Biuletynie Informacji Publicznej, nie wiem, aresztu śledczego w Świdnicy?
Mhm. Mhm. Dokładnie tak. Na naszej stronie internetowej y, czerwona zakładka widoczna z daleka z rekrutacją. Tam pojawiają się oferty pracy, ale też muszę tutaj powiedzieć na jeden wielki plus, że problemy kadrowe chyba już są za nami. Tak się głośno mówi o tych problemach kadrowych w służbach mundurowych. W tej chwili tak naprawdę mamy tylko jeden etat w dziale ochrony. Szukamy dwóch pielęgniarek, także zapraszamy wszystkich z uprawnieniami, bo praca jest naprawdę ciekawa. No i w dalszym ciągu szukamy lekarza.
A jak pani myśli, czy to warunki zatrudnienia, czy pieniądze, co przyciąga ludzi? Ile w ogóle się zarabia? I jak tak początkujący Adrian przyszedł, przypuśćmy, że przeszedłby przez proces rekrutacji, później chyba jest jeszcze szkolenie, prawda?
Mhm. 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 Tak, tak, tak. No proces rekrutacji też jest złożony. Rozmowa wstępna, test wiedzy ogólnej, test sprawności fizycznej, no i komisja lekarska i no dokładnie, dokładnie.
Mhm. Czyli podobnie jak do policji na przykład.
No testy sprawności fizycznej są inne.
niż do pol-, niż do policji, ale one też są. No i taki Adrian przychodzi do służby pierwszy dzień.
A ile lat musi mieć Adrian, żeby przyjść do państwa?
No musi być pełnoletni, tak?
Pełnoletni, czyli osiemnaście lat skończone i możemy pretendować do wykształcenia średnie.
Dokładnie. Tak. Tak, no i wykształcenie średnie, więc...
I ile możemy zarobić w takiej pracy w momencie, kiedy trafimy do służby, do państwa?
Mhm. No to jest na rękę, bo tutaj mówmy wprost na rękę, to jest kwota pięćset dwieście złotych dla osoby, która nie ma przekroczonych dwudziestu sześciu lat, ale to już jest kwestia dwieście, dokładnie, na start, dokładnie tak.
pięć tysięcy dwieście złotych mamy na rękę.
I tak jak całkiem nieźle, jeszcze biorąc pod uwagę, że po dwudziestu pięciu latach może odejść na emeryturę, więc osoba w wieku dwudziestu lat przyjmująca się do służby w wieku czterdziestu pięciu lat jest emerytem, może być emerytem.
To całkiem nieźle dla młodego człowieka chyba. Pani, Pani chorąży, mi jednak cały czas ta grochówka chodzi po głowie, przyznam szczerze. Wojskowej próbowałem, w areszcie śledczym nie, chociaż będąc kiedyś u, u państwa, zapach bardzo przyjemny rozpościerał się z kuchni, smakowity.
Mhm.
To tuż po, po uroczystościach przy, przy tablicy upamiętniającej więźniów u państwa.
Mhm.
Czy areszt śledczy w Świdnicy organizuje programy stażowe, praktyki dla studentów, absolwentów, którzy być może właśnie są zainteresowani pracą w służbie więziennej?
Mhm.
Tak sobie wyobrażam to, że może warto byłoby otworzyć dla nich te drzwi, żeby oni zobaczyli, na czym ta praca polega, a być może później łatwiej by, by im było podjąć decyzję.
Mhm. Mhm.
Jak to wygląda u państwa?
Czy mamy możliwość? Oczywiście studenci odbywają u nas praktyki, więc jakby jesteśmy otwarci na współpracę z młodymi ludźmi. A co ciekawe, też zdarza się tak, że osoba, która wcześniej była na praktyce, wraca do nas już jako funkcjonariusz służby więziennej, więc, więc ma to swoje wymierne, pozytywne efekty.
Nie wiem, czy mogę sobie z kolei pozwolić na jeszcze jedno pytanie. Ile kobiet u państwa w służbie, w Świdnicy, ilu mężczyzn?
Mhm.
Może to nie, ale ile kobiet chcę zapytać? Ma pani koleżanki w pracy?
Oczywiście, że mam i jest nas coraz więcej.
Mhm.
I co ciekawe, jeszcze parę lat temu dział ochrony to byli tylko mężczyźni, a w tej chwili też mamy kobiety. Uważam, że też jest to jakby pozytywne, bo wprowadza troszeczkę inną atmosferę, tak? No, nie ukrywajmy, kobieta czasami z mężczyzną inaczej się <laughs> dogada niż mężczyzna z mężczyzną. Jest nas coraz więcej, no w tej chwili kilkanaście kobiet na pewno pracuje.
Pani chorąży, jak zachęciłaby pani w takim razie nasze słuchaczki, które być może w tej chwili rozważają taką próbę podjęcia pracy?
Mhm.
Może jeszcze inaczej, czy można to nazywać próbą?
Mhm.
Czy da się wejść do tej służby i wyjść? Czy trzeba podjąć?
Oczywiście.
Da się?
Da się, oczywiście, że tak. No jakby to nie jest tak, że w momencie ślubowania już, że tak powiem, zapada wyrok na dwadzieścia pięć lat, że trzeba, trzeba pracować w służbie. No nie, no są osoby, które...
Ale chyba nie ma takich przypadków, że ktoś porzuca tą pracę.
Oczywiście, że są. Bywały przypadki, że ktoś porzucił tą pracę po tygodniu, po dwóch tygodniach. No i, no i, no i trudno, tak? Mówi się trudno, to nie jest moje miejsce, bo to jest bardzo specyficzne miejsce. Musimy to powiedzieć głośno i wprost i nie każdy się do tego nadaje.
I też chylę czoła przed tymi osobami, że po tygodniu, po dwóch powiedziały, że to nie jest moje miejsce, żeby nie brnąć w to dalej, tak? No bo później osoba po miesiącu pracy, służby trafia na szkolenie wstępne, które trwa trzy tygodnie w systemie skoszarowanym, no i potem jest coraz trudniej zrezygnować. No a po co się męczyć też, tak? Nikt się z tych osób nie śmieje, że po tygodniu czy dwóch zrezygnowały, no zdarza się, tak?
To pani chorąży, to to przesłanie, to jedno zdanie, które dla kobiet, dla pań.
Dla kobiet? Za chwilę Dzień Kobiet, tak? Dziewczyny, w nas jest siła, także ja jestem przykładem na to, że, że się da, że można. Można wychowywać grupę czterdziestu mężczyzn skazanych za różne przestępstwa i można się tam odnaleźć, tak? Tylko trzeba mieć tak trochę jaja, takie, <laughs> że tak powiem kolokwialnie.
A dzisiaj całkiem szczerze o tym, jak wygląda praca w areszcie śledczym, konkretnie w Świdnicy, ale przede wszystkim też o innowacyjnych programach resocjalizacyjnych, które goszczą w murach aresztu śledczego. O pracy, o kulisach tej pracy opowiadała mój i państwa gość, młodsza chorąży Barbara Furtak–Gałan, rzeczniczka prasowa Aresztu Śledczego w Świdnicy. Bardzo pani dziękuję za tą rozmowę i spotkanie w studio.
Dziękuję, do następnego.
Do następnego, a naszego gościa przepytywał